Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku na boxpvp minestar.pl robiłem oszusty ludziom z top 1 klanu na serwerze, klanu Amon. Możecie zostawić suba z dzwonem, łapkę w górę oraz napisać mi komentarz. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, właśnie jestem tutaj bez klanu. Oczywiście dołączymy wiadomo pod co, pod oszusty, żeby robić, żeby się łatwo wzbogacić właśnie. No i tutaj właśnie sporo osób, sporo klanów właśnie pisze o rekrutację. No i tutaj właśnie jest jakiś klan Amon, Ejach, on ma 33 gwiazdki, więc no, jest naprawdę dobrze. Napiszę do niego na MSG, bo dodaję od 17. Dobra widzowie, napisałem mu, że ja mogę do klanu. Wyślijmy mu to. Może się zgodzi. Napiszemy mu, że mam 18 ity. Dobra widzowie, git, on mi nakazał podać właśnie DC. Podamy mu Discorda tutaj. Właśnie, no i go dodajemy, no i dołączamy tam do klanu. Dobra widzowie, ja mu piszę, żeby zaprosił do klanu. Właśnie tutaj, właśnie był w klanie u nich. Dobra widzowie, otrzymałem właśnie tutaj zaproszenie do klanu Amon. Dobra widzowie, właśnie oni mają pierwszą topkę teraz zauważyłem, mają 4800 punktów. No ja też mam sporo, bo 7300. Więc no, podwyższę im troszkę. No więc dobra, dołączyliśmy już do tego klanu, no i co, można robić oszusty właśnie. Dobra widzowie, ja załączyłem sobie incognito i sobie polecimy może tutaj gdzieś na prawy kwarc, bo tu właśnie ten klan Amon się często tutaj bije. No tu są jakieś w ogóle budowle i to jest... Jakieś typy są, ale my właśnie szukamy od nas z klanu. I tu jest ciągnie chyba na Pokebola jakiś od nas. Weźmiemy go sobie szybko, będziemy bić. Właśnie on nie ogarnia. Blokadę dostał i zabiliśmy go widzowie. No i zobaczmy. No nie mamy z niego niestety Pokebola. No ale mamy z niego część Horusa, więc jest naprawdę dobrze. No i już zabiliśmy jednego za plus 90. I jesteśmy no, do przodu no, tylko 20 koła, ale to naprawdę jest git. Dobra widzowie, mamy właśnie z niego spodnie Horusa, wystawimy sobie jedno za 20 tysięcy. Właśnie i będziemy do przodu 20 tysięcy dolarków. Dobra widzowie, wylatujemy właśnie sobie na mapę, znajdziemy może kogoś. Tu ostatnio właśnie zabiłem typa, tylko nie wiem, czy podatek właśnie mu nie zjadł Pokebola, bo trapował właśnie w płotkach. Ale polecimy sobie tutaj. No tu w drzewku nikogo raczej nie będzie, ale może tutaj jest jakiś domek w ogóle, ktoś tu zrobił sobie. I to jakiś jest od nas typ z klanu. On w ogóle nie wiem, co on robi nam. On robi nam Nemosa jakiegoś. Tutaj użyjemy sobie gumki. Tylko ja nie umiem, nie potrafię go trafić. Dobra widzowie, zabijamy go. Wyrobił lodową. Dobra widzowie, wchodzimy z nim do kratki. I zabijamy go chyba. Zjemy sobie koksa, żeby właśnie nas nie zabił. Dobra. Ale on będzie nas ciągle właśnie Domkował tutaj. Użyjemy sobie antyweba. Właśnie weźmiemy sobie na pasek bloki jakieś. Właśnie tutaj sobie go podkopiemy. Dobra widzowie, on nam jakiegoś właśnie Nemosa tutaj robi, bije nas, ale no nie zabije nas niestety, bo właśnie on ma itemy 14. No ale tutaj spróbuję go właśnie sknokać. No ale może on padnie, bo mu totemy padają i zabiliśmy widzowie za plus 450. Nie mamy z niego nic ciekawego, tą fajerwerkę smoczą i jedną część. Nie miał niestety eventówek, ale miał spory ranking, więc naprawdę jest dobrze. Już jesteśmy no 500 rankingu na plus, właśnie na tym jeszcze mnie z klanu nie wyrzucili, co jest dziwne bardzo. No więc dobra, sprzedamy sobie to szybko i zaraz idziemy wylezić kolejny raz na mapę. Dobra widzowie, lecimy dalej, bo trzeba korzystać, dopóki jeszcze mnie właśnie z klanu nie wywalili. Polecimy sobie może tutaj właśnie poszukać jakichś typów. Właśnie może tu będzie ktoś właśnie na kwarcu albo... Tutaj jest jakiś typ od nas z klanu w ogóle. Damy mu może rózgę. No i on odlecieć nie będzie mógł. On nie wie, co się dzieje. I właśnie go zabijamy, jakiś Michał Mały. Zabiliśmy go, widzowie. W ogóle nam prawie jakaś siódemka go podwaliła. No o, mamy z niego miecz 15, widzowie. Więc no zarobiliśmy sobie ze 130 tysięcy w tym momencie. No i jest naprawdę dobrze. Kolejny oszust, już trzeci kill właśnie. Zabiliśmy go, ale jak patrzę na Discordzie, właśnie to jest jakiś test rekruter, więc to on to pewnie przekaże, ale chyba jeszcze nikogo nie ma od nas właśnie z klanu. Ale on, jak tam widzę, to właśnie nie ma... Dobra, więc idziemy sobie kontynuować właśnie zabijanie właśnie klanowiczów. Dobra widzowie, pójdziemy sobie kogoś zabić właśnie. Tutaj właśnie widziałem, że są jakieś typy, ale no tutaj jest lider, więc no lepiej go nie zabijać. Tutaj chyba ktoś od nas jest. Chociaż nie, tutaj są same trzynastki jakieś. Ale no wlecimy sobie gdzieś do kwarcu jakiegoś, może tam będzie jakiś dobry typ od nas. No właśnie, o jest, Szymonix jakiś jest tutaj. Wlecimy sobie, spróbujemy go zabić, zamuruję sobie za... Ale strasznie mu bombę sadzę, więc on naprawdę dednie zaraz. On ledwo wyrabia. On jest jakiś słaby w ogóle. I oddał nam, widzowie. No, nie mamy z niego dosłownie nic. Mamy z niego i ty 13. Więc odlecimy sobie stąd. Dobra widzowie, jeszcze sobie polecimy jakiegoś killa zdobyć właśnie. Ostatniego chyba, już mi się tak wydaje, bo już chyba info poszło właśnie, że oszusty robię. I no polecimy sobie na bezelek, bo tam widziałem, że nasi się biją właśnie. Wejdziemy sobie. No i jest jakiś ejach od nas. No go zacznę sobie bić. On nie wiem, on jakiś jest nieogarnięty. Właśnie blokadę dostał. I tutaj go bić zacznę. Damy sobie mu właśnie wchłaniacz. Dobra. I zacznę go bić. I z klanu mnie w ogóle wywalił.
Wezmę go sobie na kozę. Dam mu różdżkę, tylko słaba ta różdżka była. No nie wiem, co, on jest jakiś słaby. Zabiliśmy, mamy z niego jedną część. Dobra widzowie, ja uciekłem, no mam z niego tylko jedną część, 17, więc no słabo, on miał chyba miecz też dobry, więc no, jesteśmy tylko 100k na plus tego killa właściwie, no i tam plus 100 ranku dostaliśmy, więc jest git w sumie. Dobra widzowie, no i właśnie zabiłem tego lidera, no i zostałem właśnie wyrzucony z właśnie 101 klanu. No i co widzowie, jak film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, jakiś komentarz mi napisać, no i co? Do następnego, elo!